Nikt z nas nie pozjadał wszystkich rozumów i nie jesteśmy omnibusami, więc zdaję sobie sprawę, że może być tak, że niektóre zarządy mogą nie wiedzieć, czy podlegają pod takiego NIS-a drugiego, czy jakąkolwiek inną regulację, rozporządzenie itd., itd. Do kogo się najlepiej zwrócić, żeby mieć pewność, że, znaczy inaczej, rozwiać swoje wątpliwości, mówiąc wprost.
Pierwsza rzecz to zweryfikowanie tego, w jakiej branży, czy branża, w której działamy, podlega pod NIS2 czy nie. Więc to sobie można bardzo łatwo sprawdzić, jakie branże podlegają pod NIS-a drugiego. Kolejne kryterium to jest kryterium wielkości firmy, czyli o ilości osób zatrudnionych i przychodów. To też możemy sobie bardzo łatwo sprawdzić. Jeżeli te kryteria są spełnione, to z automatu podlegamy pod NIS-a drugiego. Jeżeli mamy firmę o wielkości powyżej x osób zatrudnionych i przychodów powyżej x rocznie i funkcjonujemy w tej branży, która pod NIS-a drugiego podlega, to już powinniśmy się zacząć przygotowywać do tego, żeby wszystkie te rzeczy, które są w NIS-ie drugim zapisane, wdrażać.
A na cały odcinek zapraszam Ciebie na mojego YouTube'a.